Wysłuchaliśmy to, w jaki sposób Łukasz relacjonował ostatnie chwile Pana Jezusa, to, co mówił o Jego męce i o Jego śmierci. Wiecie, kiedy tak sobie myślę, co roku, co roku są takie święta jak te, co roku mówimy o tej śmierci. Mam nadzieję, że więcej niż co roku o tym myślimy. Kiedy patrzę na otaczający nas świat i na to, w którą stronę ludzie dzisiaj idą, o czym myślą, kiedy stają się częścią, albo wydaje im się, że są częścią tego wielkiego wydarzenia, a tak naprawdę nie są. Dla wielu ludzi to, o czym my dzisiaj tu mówimy, to, o czym czytamy, to, o czym mówi jasno i wyraźnie Słowo Boże, jest niczym więcej jak tylko jakimś religijnym obrzędem, który nawet nie do końca rozumieją, dlaczego czynią co roku. Wielu mówi, w takiej wychowaliśmy się kulturze, w takiej wyrośliśmy tradycji. Krzyż nadal wciąż, tak jak wtedy, dwa tysiące lat temu, jest pogardzany, jest odrzucany, skomercjalizowany. Tak naprawdę to, co on za sobą niósł, śmierć, mękę Pana Jezusa, a zarazem i nowe życie i wolność dla nas, wolność od grzechu, dzisiaj stał się symbolem, który często ludzie rysują, wieszają na swoich, szy- na swoich szyjach. Czasami, tak jak w naszym kraju, niemalże na wielu rogach ulic możemy zobaczyć krzyż, ale tak naprawdę on nic nie oznacza, bo w sercach wielu ludzi on jest tylko symbolem. Nawet do końca nie rozumieją czego. Dwa tysiące lat temu to, co się wydarzyło, apostoł Paweł określał jako dla Żydów zgorszenie, bo na krzyżu nie umierał nikt sprawiedliwy w ich oczach. To zbójcy, to zabójcy, to ludzie niesprawiedliwi, to przestępcy, za ciężkie przestępstwa wisieli na krzyżu. Na tym krzyżu, na którym wisieli pospolici przestępcy, zawisł ten, który nigdy nic złego nikomu nie uczynił. W żaden sposób nie złamał prawa, w żaden sposób nie był przestępcą, ale Słowo Boże mówi, że do przestępców był zaliczony. Ale Jezus i o tym powiedział, bo i Łukasz o tym mówi, że to się musiało wydarzyć. Że to się musiało wydarzyć, powtarzając zarazem słowa, które pięćset lat wcześniej wypowiedział Izajasz. Dalej krzyż dla wielu ludzi to zgorszenie. Religijna gadka. Tak naprawdę nie wiemy, jak wiele jest dróg do Boga, może jest ich wiele. A po co mówić o tym krzyżu? On się nikomu z niczym dobrze nie kojarzy, więc może lepiej o nim nie mówić. Dla innych to jest głupstwo, idiotyzm. Jaki krzyż? Wiecie, żyjemy w tak zwanym chrześcijańskim kraju, ale krzyż i to, co się na nim wydarzyło, jest sprowadzone do jajek, pisanek, symboliki, która nie wiem, co ma wspólnego z Chrystusem.
Nie wiem, co ma wspólnego z tym, co wydarzyło się dwa tysiące lat temu na krzyżu. Krzyż stał się głupstwem. Nikt nie chce o nim rozmawiać. Nikt nie chce rozmawiać o jego wpływie. Nikt nie chce mówić o tym, co Bóg poprzez krzyż, ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu zamierzył dla nas ludzi. Nikt nie chce mówić o tej miłości, która płynie przez krzyż. Ona nie płynie obok, ale ona płynie przez krzyż, przez to, co wydarzyło się na nim. Ewangelia bez krzyża to dzisiaj coś, co wcale nie jest trudno usłyszeć. Coraz więcej ludzi mówi, że głosi dobrą nowinę, pozbawiając jej krzyża, ale Ewangelia bez krzyża nie jest żadną dobrą nowiną. Jest powiastką o niczym. Ewangelia bez krzyża nie zmienia i nie zmieni nigdy niczyjego życia. Ewangelia bez krzyża nie jest w stanie przemienić ludzkiego życia i nie ma mowy o tym, żeby człowiek mógł dojść do pokuty i do obmycia swoich grzechów. Ewangelia bez krzyża jest nic nieznacząca. Mowa o krzyżu jest głupstwem dla jednych, tak jak dla pogan, mówi apostoł Paweł, dla Żydów jest zgorszeniem, ale dla nas wierzących ludzi, on mówi, jest ona mocą Bożą i mądrością. Mowa o czym? O krzyżu. Nie wolno nam nie mówić o krzyżu. Takie nabożeństwo jak to, to nic innego jak przypominanie tej mowy. O tym powinniśmy mówić. O krzyżu. Jeśli brakuje nam tematów, to powiem wam, jeden z podstawowych i najważniejszych to jest mowa o krzyżu. I apostoł Paweł mówi, nie możemy przestać o tym mówić. Kiedy szli do różnych miast, do różnych narodów, kiedy Ewangelia się rozszerzała, to oni ciągle mówili o krzyżu. Kiedy otworzymy Dzieje Apostolskie, to tam jest mowa o krzyżu. Z różnych powodów, już za życia Pana Jezusa, chociażby w tej krótkiej historii, którą czytaliśmy, było powiedziane, że jedni chcieli zobaczyć cuda, które czyni. Inni byli zaciekawieni całym wydarzeniem, spektaklem, coś się dzieje, wiecie, ludzka zwykła ciekawość, jak to wszystko się skończy. Ale kiedy apostołowie przejmują tą, to zadanie, które Bóg im daje, które zostawił im Chrystus, to oni mówią o krzyżu. I mówią o Chrystusie, który umarł za nich na, na krzyżu. Kiedy mówią o miłości, to nie mówią o miłości Bożej bez krzyża. Ale oni mówią, ta miłość tam się objawiła. Dzisiaj wielu mówi o miłości Boga, pomijając krzyż. Więc albo stał się głupstwem, albo czymś, czym się gorszymy, czego się wstydzimy, ale to jest pytanie wtedy do nas, czy z nami jest wszystko w porządku. Apostoł Paweł napisał, albowiem mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną. Jak człowiek ginie, to on patrzy na krzyż w taki sposób, nie, nie jest nim zainteresowany. Ale dla nas, mówi Paweł, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą. Bracia, siostry, moje pytanie, jest mocą Bożą w twoim życiu? Czy mowa o krzyżu jest mocą Bożą w twoim życiu?
Bo jeśli nie, to giniesz. Ona jest głupstwem tylko dla tych, którzy giną. Ludzie lubią mówić o cudach Jezusa. Lubią Biblię dzielić na wszelkie możliwe części, wyciągać z nich nie wiadomo jak głębokie myśli, a kiedy czasami po prostu nie trzeba wiele, jak mówić o krzyżu i o tym, co Chrystus dokonał na tym krzyżu dla nas. Ona jest, on, ta mowa o krzyżu jest mocą Bożą. To pisze apostoł Paweł. Więc jestem przekonany, że on dobrze wie, o czym mówi. Dzisiaj jak, te, jak tych dwóch złoczyńców, którzy byli ukrzyżowani obok Pana Jezusa. Ten jeden mówi, hej, no cud, cud, uczyń cud, zrób coś. Dzisiaj jest taka grupa ludzi, którzy mówią, jeśli jest Bóg, to dlaczego jest tyle cierpienia? Jeśli jest Bóg, to czemu to i tamto mnie spotkało? Jeśli Bóg jest miłością i mają niesamowite, wydaje im się przynajmniej, argumenty przeciwko Bogu. Kiedy mówisz im jeszcze o krzyżu i o tym, co Chrystus dla nich dokonał, to jest dla nich głupstwo. Wiecie, zawsze tak było i jest. Będą tacy, którzy nie rozumieją, to, co się, to, nie rozumieją tego, co się dzieje, tego, co Bóg dla nich dokonał, jak ten jeden złoczyńca. Ale będą i tacy, którzy będą mówić, my jesteśmy winni. My na to zasługujemy, ale On nie. Będą rozumieć, że tak naprawdę umiera sprawiedliwy za niesprawiedliwych. I do końca świata tak będzie. Do dnia, w którym nie staniemy przed tronem Chrystusowym. Nie jesteśmy tu dzisiaj z powodu tego, że cały świat chrześcijański w naszej kulturze ma, ma nabożeństwa wielkopiątkowe. To nie o to chodzi. Nigdy nie chodzi i nie chodziło mi o tradycję, ale ja jestem tutaj dzisiaj w tym miejscu, żeby oddać Bogu chwałę za Syna Bożego i za krzyż. Jeśli mogę to zrobić w szczególny sposób, to chcę to zrobić. Jeśli mogę Mu dzisiaj za to podziękować, to chcę Mu za to podziękować. Chcę złożyć hołd za krzyż, za to, jak jedna pieśń, którą będziemy śpiewać, mówi, za ten stary, szorstki, na którym Chrystus zmarł i który dzisiaj na pewno nie jest na top liście rozmów człowieka. A często i nas, ludzi wierzących. Krzyż nie stał się, nigdy nie miał zamiaru Bóg takiego, aby stał się przestarzałym tematem. Nie możemy przestać mówić o krzyżu, bo jeśli to zrobimy, to nie będziemy mogli mówić ani o mocy, ani o mądrości Bożej, bo ona jest w krzyżu. Nie w samych zbitych deskach czy balach, ale w tym, co się na tym krzyżu dokonało dwa tysiące lat temu. Wiecie, kiedy myślałem o tym naszym dzisiejszym nabożeństwie, i znacie mnie, nie jestem, yy, nie jest moją najmocniejszą stroną zawsze głoszenie okazjonalne. To jest największy mój stres mimo lat. Ale kiedy tak myślałem sobie, Boże, co powiedzieć? Dwie rzeczy przyszły mi do głowy.
To Boży plan, który się realizował od początku Biblii i realizuje, i realizował dwa tysiące lat temu i wciąż realizuje. Boży plan, o którym już czytamy na pierwszych kartach Biblii. Boży plan, który kiedy człowiek zgrzeszył, on wszedł w realizację. Boży plan, który, o którym Abraham, czytamy często w Nowym Testamencie, że Abraham uwierzył Bogu i poczytane mu to zostało ku usprawiedliwieniu, ale uwierzył w co? W obietnice, ale jakie? Wiecie, jedną z tych obietnic był syn, pamiętacie, Izaak. Lubimy czytać tę historię, bo ona jest ciekawa, jest niesamowita i naprawdę wymagała wiary. Różne Abraham wcześniej musiał dokonywać różnych kroków wiary i dokonywał, ale przed jednym stanął, przed jedną próbą naprawdę wyjątkową. I wszyscy byśmy się zgodzili, że gdyby Bóg od nas oczekiwał, że oddamy swoje pierworodne dziecko w ofierze, to to by była naprawdę wielka próba. Abraham nie miał całej gromadki, nie widział jeszcze całej gromadki innych dzieci. Miał tego jednego, którego wyczekiwał wiele, wiele, wiele lat. Tak naprawdę w jego żonie już nawet nadzieja zgasła, że będzie miał syna. Kiedy się rodzi ten jeden, jedyny, po jakimś czasie Bóg przekazuje wiadomość: Abrahamie, no to jestem, złożysz swojego syna w ofierze. Kto z nas by chciał otrzymać taki telefon w środku nocy albo jakiejkolwiek porze dnia? Kto z nas chciałby otrzymać takie przesłanie od Boga? Ale on już wiele razy słyszał głos Boży, on już wiele razy musiał czynić różnego rodzaju kroki wiary, ale ten naprawdę wymagał ufności do Boga. Może te wszystkie wcześniejsze kroki mu w tym pomogły, ja nie wiem. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić tego, że mam iść swoim dzieckiem przez trzy dni. Po trzech dniach czytamy, zobaczyli górę, na której miał być złożony, a potem spiąć się z tym dzieciakiem tam na górę, a on jeszcze pyta, przepraszam ojcze, gdzie ofiara? Nikt z nas nie chciałby być w tych butach, nikt z nas nawet nie chciałby, nawet nie próbujemy sobie tego wyobrażać. On robi ten ołtarz, kładzie swojego syna, ten dzieciak jest przerażony. Na pewno nie miał uśmiechu chrześcijańskiego na twarzy. Alleluja, umieram dla Pana, nic z tych rzeczy. Był przerażony, widzi swojego ojca, który unosi nad nim swój, swój nóż. I słyszy głos, teraz wiem, nie zabijaj syna swego, teraz wiem. Wiecie, to nie jest tylko historia starotestamentowa. Ona jest zapowiedzią tego, co wydarzyło się tysiące lat później, kiedy Chrystus przychodzi na ziemię, kiedy Bóg Ojciec daje swojego Syna jednorodzonego, aby zmarł za nasze grzechy. Tylko tutaj nóż nie był już powstrzymany. Tutaj ofiara została złożona. I czasami nam się to wydaje takie dziwne, ale tak jest, to jest Boża miłość. Jednorodzonego Syna dał nam Bóg, abyśmy mogli mieć życie wieczne w Nim. Ale nie było innej drogi, nie było innej możliwości, to był ten Boży plan. Nie było innej możliwości, nie było obejścia, nie można było zrobić jakiegoś teologicznego bypassu, żeby to się nie wydarzyło. Chrystus musiał umrzeć za grzechy ludzi.
I Bóg Ojciec wiedział o tym. Dał swojego Syna. Wyciągnął Abraham swoją rękę, wziął nóż, aby zabić syna swego, lecz anioł pański zawołał z nieba: Abramie, Abramie, Abrahamie, a on rzekł: otom ja, nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic, bo teraz wiem, że boisz się Boga, gdyż nie wzbraniałeś się ofiarować mi jedynego swego syna. A gdy Abraham podniósł oczy, ujrzał za sobą barana, który rogami uwikłał się w krzakach. Poszedł wtedy Abraham, a wziąwszy barana, złożył go na całopalenie zamiast syna swego. Bóg dał takiego barana, o którym Jan Chrzciciel mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Kiedy wypowiada te słowa, myślę, że niewielu ludzi załapało. Ale kiedy Jezus przychodzi do Jana Chrzciciela, to są słowa, które on wypowiada. Oto baranek Boży. Znów Bóg jest tym, który przychodzi z pomocą, z odsieczą, aby ofiara została złożona, aby Chrystus mógł być złożony w ofierze. Dlatego Piotr napisze w swoim liście, pierwszym liście, pierwszym rozdziale od osiemnastego wiersza, wiedząc, że nie rzeczami znikomymi, srebrem albo złotem zostaliście wykupieni z marnego postępowania waszego przez ojców wam przekazanego, lecz drogą krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego. Wprawdzie był on na to przeznaczony już przed założeniem świata, ale objawiony został dopiero w czasach ostatnich ze względu na was. Objawiony został Chrystus dwa tysiące lat temu ze względu na tamtych ludzi i powiem dzisiaj ze względu na nas. Abyśmy dzisiaj mogli mieć życie wieczne. Nie zostaliśmy wykupieni religijnymi obrzędami wymyślonymi przez ludźmi, przez ludzi, ale zostaliśmy wykupieni drogą krwią. I nie, nie nadaremno Piotr używa takich słów, drogocenną krwią Jezusa Chrystusa, nieskazitelnego. Nie miał nic, nie miał żadnego grzechu, za który on by musiał, umie- za jakikolwiek swój grzech by musiał umierać, ale umierał za nasze grzechy. Ta krew musiała się przelać. Podobnie jak kolejny obraz, który mamy w Starym Testamencie, kiedy Mojżesz ma wyprowadzić naród izraelski z Egiptu i wiecie, Egipt jest tym obrazem, symbolem życia w świecie, życia w grzechu, życia w niewoli. Oni żyli w niewoli czterysta lat. Szmat czasu. I mieli dość. I Bóg zsyła im wybawienie. I dzieją się plagi, czytamy o tym w drugiej Księdze Mojżeszowej. Nie będziemy o tych wszystkich plagach dzisiaj mówić, ale kiedy przychodzi ta ostatnia, która miała uśmiercić pierworodnych, Bóg mówi, że mają wziąć baranka i mają pomazać odrzwia swoich domów, aby anioł śmierci ominął ich domy. I tak się dzieje. Te domy, które były pokropione, pomazane krwią baranka, były pominięte przez anioła, który tej nocy zebrał wielkie żniwo. Wiecie, znów niesamowicie piękny obraz tego, jak Bóg uratował nas od wiecznego potępienia, od wiecznej śmierci, od drugiej śmierci.
Jak Bóg nas uratował. Bo tylko pokropienie krwią, tylko pomazanie krwią Chrystusa w naszym życiu, tylko poprzez krzyż, ta śmierć nas nie, nie dotyka. Tylko dzięki temu możemy mieć życie wieczne. Tak jak Słowo Boże mówi, możemy przejść ze śmierci do żywota. To jest niesamowite. Bóg te wszystkie obrazy już od początku zostawiał w swoim Słowie, żeby kiedy to się dokona, o wiele na szerszą skalę niż tylko naród izraelski, człowiek mógł to, ten piękny Boży plan zobaczyć. On jest niesamowity. A krew ta będzie dla was znakiem na domach, gdzie będziecie. Gdy ujrzę krew, ominę was, nie dotknie was zgubna plaga, gdyż uderzę ziemię egipską. Dzień ten będzie wam dniem pamiętnym, będziecie go obchodzili jako święto dla Pana. Będziecie go obchodzili przez wszystkie pokolenia jako ustanowienie wieczne i tak się działo. Czytaliśmy o tym, że kiedy przybliżyła się Pascha, to Jezus chciał ją obchodzić swoimi uczniami. Oni do tej pory to obchodzi, obchodzili. To było postanowienie wieczne. Mieli to czynić. Ale tu Chrystus już dokonuje zmiany. Czytaliśmy o tym, jak bierze chleb i mówi, to jest ciało moje, które za was jest wydane. Jak bierze kielich i mówi, to jest krew moja, która za was, za was dwunastu, za was Izraela, za was i za wielu, czyli i pogan, się wylewa i będzie wylana. Chrystus robi coś niesamowitego. Wie, że będzie złożony w ofierze tej jednej raz na zawsze złożonej. Oto baranek Boży jest tą ofiarą. Raz na zawsze, aby człowiek mógł być obmyty z swoich grzechów. Aby człowiek mógł być wolny od przekleństwa grzechu. Ta krew będzie znakiem. Apostoł Paweł w liście do Rzymian osiem trzy pisze, albowiem czego zakon nie mógł dokonać, w czym był słaby z powodu ciała, tego dokonał Bóg przez zesłanie Syna swego w postaci grzesznego ciała, ofiarując je za grzech, potępił grzech w ciele. To, co zakon nie mógł uczynić, a nie mógł. Gdyby mógł, to pewnie ofiara Chrystusa byłaby niepotrzebna, ale on nie mógł. Jego Bóg zesłał Syna swego w postaci grzesznego ciała. Niesamowite. Niesamowite. Izajasz powiada, wzgardzony był, opuszczony przez ludzi, mąż boleści. Miał ciało, doświadczył wszystkiego. Ból był prawdziwym bólem. Choć wiele herezji później bardzo szybko zaczęło się rodzić, że Chrystus nie miał takiego prawdziwego ciała jak my ludzie. I wiele herezji do dzisiaj się sieje w związku z tym, czy Chrystus był w pełni człowiekiem, czy był w pełni Bogiem. Mnóstwo, mnóstwo fałszywej nauki. Ale powiem wam, czuł. Mąż boleści, doświadczony w cierpieniu jak ten, przed którym zakrywa się twarz. Wzgardzony tak, że nie zważaliśmy na niego. Nie wiem, czy widzieliście czasami takie sceny, które są tak brutalne, że odwracasz głowę.
Bo nie możesz na to patrzeć. Dzisiaj może w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy jesteśmy przyzwyczajeni do brutalności płynącej z ekranów naszych komputerów i telewizji, to już może nie robi takiego wrażenia, ale to robi wrażenie, kiedy widzisz coś naprawdę okrutnego. I Izajasz o tym mówi. Ludzie zakrywają swoją twarz. Lecz On nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony przez Boga, zbity i umęczony. Lecz On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. Znów Izajasz o tym mówił. Sobie myślę, co sobie myśleli ci arcykapłani, co myśleli sobie ci uczeni w piśmie? Czy nie znali tego tekstu? Czy nie pamiętali słów Izajasza? Autor listów do Hebrajczyków mówi, skoro zaś dzieci mają udział we krwi i ciele, więc i on również miał w nich udział, aby przez śmierć zniszczyć tego, który miał władzę nad śmiercią, to jest diabła. Bóg znowu pokazuje kolejną, odsłania kolejną rzecz związaną z ofiarą Chrystusa. Żeby pokonać śmierć, żeby pokonać diabła, Chrystus musiał znów sam ponieść śmierć. Aby wyzwolić wszystkich, ciebie, mnie, wszystkich, którzy z powodu lęku przed śmiercią przez całe życie byli w niewoli. Jak człowiek nie jest pojednany z Bogiem, zawsze boi się śmierci. I zadają, zadają sobie pytanie, co jest po drugiej stronie, jak to będzie, czy, czy jest ta wieczność, jak ona wygląda, czy jest jakaś szansa, nadzieja na poprawę swoich, na zmianę swoich decyzji, na poprawę swojego życia. Po drugiej stronie nie ma. Nie wierzcie, jeśli ktoś wam mówi, że po drugiej stronie będziecie mieli jeszcze jakiekolwiek szanse. Nie ma. On przyszedł tutaj dwa tysiące lat temu, żebyśmy nie musieli żyć w tym lęku, co się stanie po. I On dał swoje życie po to, abyśmy nie musieli żyć w tym lęku, co się stanie, kiedy przyjdzie śmierć. Bo przecież ujmuje się On za aniołami, nie, bo przecież ujmuje się On nie za aniołami, lecz ujmuje się za potomstwem Abrahama. Dlatego musiał we wszystkim upodobnić się do braci, aby mógł, aby mógł zostać miłosiernym i wiernym arcykapłanem przed Bogiem dla przebłagania go za grzechy ludu. A że sam przeszedł przez cierpienia i próby, może dopomóc tym, którzy przez próby przechodzą. Chrystus, który przyszedł, to wszystko wycierpiał. Czasami myślimy sobie, niełatwo jest być naśladowcą Chrystusa. Wiele trzeba przejść. Czasami rodzina się od ciebie odwraca. Czasami znajomi myślą, że coś jest z tobą nie tak. Twoje wartości, to co myślisz, to jak postępujesz, to że żyjesz inaczej, sprawia, że ludzie się z ciebie śmieją, sobie myślisz, czy naprawdę warto? A powiem ci, Chrystus to przeszedł. O wiele więcej. O wiele więcej. Lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobnym ludziom, a okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie, był posłuszny aż do śmierci, to do śmierci krzyżowej. Czytaliśmy o tym, jak Chrystus uczy swoich uczniów i mówi, no, ja powinienem siedzieć przy stole, ale widzicie, że wam usługuję.
Bo On przyszedł po to. Przyszedł po to, zrezygnował z tego całego splendoru nieba, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do, aż do śmierci krzyżowej. To jest Boży plan. To jest realizacja Bożego planu, Bożego ratunku dla nas, naszego zbawienia. Teraz uczniowie słyszą nowe przykazanie, słyszą o nowym przymierzu. Teraz już nie będą składać baranów co roku, ale teraz będą pić z kielicha pańskiego, będą jeść chleb, który symbolizuje jego umęczone ciało. Jak często się tylko da. Aż przyjdzie. Aż przyjdzie. To się zmieniło, słuchajcie. To jest nowe przymierze, w którym jesteśmy. To szczególnie chciałbym, abyśmy dzisiaj zrozumieli słowa i nimi chciałbym zakończyć, ale żebyśmy do, do, dokładnie się wsłuchali w to, co napisał autor listu do Hebrajczyków w dziewiątym rozdziale, jedenastym wierszu, od jedenastego wiersza, gdzie mówi: lecz Chrystus, który się zjawił jako arcykapłan dóbr przyszłych, wszedł przez większy i doskonalszy przybytek, nie ręką zbudowany, to jest nie z tego stworzonego świata pochodzący. Wszedł raz na zawsze do świątyni, nie z krwią kozłów i cielców, ale z własną krwią, dokonawszy wiecznego odkupienia, nie tymczasowego, wiecznego odkupienia. Bo jeśli krew kozłów i wołów oraz popiół z jałowicy przez pokropienie uświęcają skalanych i przywracają cielesną czystość, o ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował samego siebie bez skazy Bogu, oczyści sumienie nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. Dlatego jest On pośrednikiem nowego przymierza, ażeby, gdy poniesiona została śmierć dla odkupienia przestępstw popełnionych za pierwszego przymierza, ci, którzy są powołani, otrzymali obiecane dziedzictwo wieczne. Gdzie bowiem jest ten testament, tam musi być stwierdzona śmierć tego, który go sporządził. Bo testament jest prawomocny z chwilą śmierci, a nie ma nigdy ważności, dopóki żyje ten, kto go sporządził. Dlatego i pierwsze przymierze nie zostało zapoczątkowane bez rozlewu krwi. Gdy bowiem Mojżesz ogłosił całemu ludowi wszystkie ustawy zakonu, wziął krew cielców, kozłów wraz z wodą, wełną szkarłatną i hizopem i pokropił zarówno samą, samą księgę, jak i cały lud, mówiąc, to jest krew przymierza, które Bóg dla nas ustanowił. Podobnie też pokropił krwią przybytek, wszystkie naczynia przeznaczone do służby Bożej. A według zakonu niemal wszystko bywa oczyszczone krwią i bez rozlania krwi nie ma odpuszczenia. Jest więc rzeczą konieczną, aby odbicia rzeczy niebieskich były oczyszczone tymi sposobami, same zaś rzeczy niebieskie lepszymi ofiarami aniżeli te. Albowiem Chrystus nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem prawdziwej, ale do samego nieba, aby się stawić teraz za nami przed obliczem Boga. I nie dlatego, żeby wielokroć ofiarować samego siebie. Podobnie jak arcykapłan wchodzi do świątyni co roku z cudzą krwią, gdyż w takim razie musiałby cierpieć wiele razy od początku świata, ale obecnie objawił się on jeden raz u schyłku wieków dla zgładzenia grzechu przez ofiarowanie samego siebie. A jak postanowione jest ludziom, jak postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd, tak i Chrystus raz ofiarowany, aby zgładzić grzechy wielu, drugi raz ukaże się nie z powodu grzechu, lecz ku zbawieniu tym, którzy go oczekują. Dzisiaj jesteśmy tutaj, aby podziękować, aby wspominać, aby dziękować Chrystusowi, temu, który został raz na zawsze ofiarowany, aby też podziękować za obietnicę, którą nam zostawił, kiedy przyjdzie drugi raz, już nie z powodu grzechu, ale ku zbawieniu tym, którzy Go oczekują. Mam nadzieję, że jesteśmy tymi, którzy Go oczekują. Mam nadzieję, że jesteśmy tymi, którzy często w swoich modlitwach mówią: Maranata, przyjdź Panie Jezu. Mam nadzieję, że rozumiemy poselstwo krzyża, moc i mądrość Bożą, która w tym krzyżu, w ofierze Chrystusa została nam, ludziom, objawiona. Mam nadzieję, że ta moc i mądrość jest częścią Twojego życia. Mam nadzieję, że nie musisz nie spać niespokojnie z powodu swoich grzechów, ale, ale mogłeś je wyznać, czy mogłaś je wyznać. Mogłeś pokutować, mogłeś przyjść i doświadczyć Bożej miłości. Człowiek doświadcza Bożej miłości tylko i wyłącznie poprzez krzyż. Nie ma innej drogi. Więc ludzie czasami pytają, jak to jest z tą Bożą miłością. Moja odpowiedź brzmi: dwa tysiące lat temu Bóg dał dowód swojej miłości, że kiedy ja byłem grzesznikiem, Chrystus za mnie umarł. Za ciebie i za mnie. To jest jedyny dowód, chyba najważniejszy, największy, jaki Bóg mógł dać. Jeśli ludzie oczekują innych, nie wiem, czy inne rzeczy by ich przekonały. Jeśli nie przekonuje krzyż, to nic innego chyba bardziej nie przekona. Kochani bracia i siostry, chciałbym, żebyśmy o tym krzyżu mówili, o tym krzyżu nie zapominali, A przede wszystkim, aby nasze usta nigdy nie milkły w dziękczynieniu za to, co dokonało się na krzyżu. Aby On nigdy nie stał się tylko wisiorkiem w naszym życiu, czymś bez znaczenia, symbolem chrześcijaństwa bez znaczenia, ale aby to przez ten krzyż, przez zrozumienie tego, co dokonało się dwa tysiące lat temu, ta moc i mądrość Boża objawiała się w naszym życiu. Poprzez krzyż, poprzez Golgotę, poprzez to, co Chrystus wycierpiał za nas. Będziemy dzisiaj przystępować do, do Wieczerzy Pańskiej. Ale chciałbym zaśpiewać pieśń, o ile dam radę. Yy, ale chciałbym, żebyśmy mogli